Cześć, z tej strony Kacper. Samsung Galaxy S7 został zaprezentowany na początku 2016 roku. Teraz mamy końcówkę maja 2017, w międzyczasie pojawił się następca, czyli S8, a ja nadal myślę, że S7 jest warta naszej uwagi. Co go wyróżnia w 2017 roku? Zobaczcie sami. Zacznijmy od obudowy. No, trzeba przyznać, że Samsung Galaxy S7 jest wykonany rewelacyjnie. Na przodzie i na tyle mamy szkło hartowane, dodatkowo po bokach mamy metal, który po prostu idealnie uzupełnia całość i moim zdaniem ten telefon naprawdę wygląda elegancko. Na tyle to szkło jest zaokrąglone, dzięki czemu smartfon leży świetnie w dłoni, no i nie wbijają nam się tutaj te krawędzie, o czym myślę, że warto pamiętać, ponieważ Samsung Galaxy S6 nie miał tutaj tak wyprofilowanego tego, no i nieco gorzej moim zdaniem trzymało go się w ręce. Jedyną wadą zastosowania tych materiałów to to, że telefon strasznie się tutaj palcuje, szczególnie w czarnej wersji kolorystycznej, co po prostu niektórym może przeszkadzać. Aparat główny w tym przypadku jest 12-megapikselowy i bardzo delikatnie tylko wystaje od obudowy i dzięki temu smartfon na pewno wygląda lepiej moim zdaniem. Dodatkowo mamy tutaj diodę LED oraz jest tutaj też pulsometr. Na prawej krawędzi umieszczono tutaj klawisz zasilania, na dole mamy głośnik multimedialny, mikrofon, złącze USB oraz jack 3,5 mm. Na lewej krawędzi umieszczono klawisze głośności, a od góry jest tacka na karty SIM oraz, co ważne, microSD oraz mamy też mikrofon. Na froncie znajdziemy 5-megapikselowy aparat główny, mamy tutaj logo Samsung, głośnik do rozmów oraz kilka podstawowych czujników. Na dole mamy skaner odcisków palców z wbudowanym czytnikiem linii papilarnych oraz klawisze wstecz oraz ostatnie aplikacje. Warto powiedzieć, że ten klawisz Home jest niestety wykonany z plastiku. Jak widzicie, jest on tutaj już dość mocno porysowany, więc po prostu trzeba na niego uważać. Tutaj to, co widzicie już na pierwszy rzut oka, to to, że mamy tutaj taką fajną funkcję jak Always on Display. Możemy dzięki temu uruchomić sobie tutaj taki zegar, mamy też datę oraz poziom naładowania baterii i dzięki temu, nie podświetlając ekran, mamy dostęp do tych danych cały czas. Przejdźmy teraz do samego smartfona i przede wszystkim na początku sprawdźmy, jak działa ten skaner odcisków palców. Moim zdaniem działa on naprawdę tutaj perfekcyjnie, ponieważ za każdym razem prawie rozpozna odcisk naszego palca. Niestety jedyną wadą tego przycisku jest to, że musimy jednak wcisnąć najpierw ten klawisz i dopiero wtedy odblokować nasze urządzenie, a w niektórych urządzeniach, na przykład w Huawei'ach wszystkich, mamy, że od razu nam tutaj wybudza ekran po dotknięciu, a tutaj no niestety musimy najpierw wcisnąć, a potem drugi raz przyłożyć palec, żeby po prostu zeskanowało nam odcisk. Przejdźmy na początku już tutaj do ustawień i przede wszystkim jaka wersja systemu jest tutaj. Jest to oczywiście Android w wersji 6.01 Marshmallow, dodatkowo mamy tutaj nakładkę TouchWiz. Jest to nakładka dobrze znana już z innych urządzeń Samsunga, no i prawdę mówiąc nie za bardzo ona się zmieniła względem poprzednich wersji systemu. Jedynie wszystko zostało może troszeczkę uproszczone, mamy tutaj bardziej minimalistycznie wszystko, ale nadal większość funkcji jest taka sama.
Oprócz tych standardowych aplikacji, no to mamy tutaj jakieś Samsungowe S-Health, S-Voice, mamy Galaxy Apps. Dodatkowo no te googlowskie wszystkie są, mamy tutaj aplikacje firmy Microsoft domyślnie zainstalowane. No i prawdę mówiąc, z takich dodatkowych aplikacji więcej tutaj nie znajdziemy, reszta to jest to wszystko, co ja sobie już sam doinstalowałem. Przejdźmy do tego, co jest dla mnie świetnym dodatkiem, czyli Multi-Window. Możemy uruchomić sobie dwie aplikacje tutaj jednocześnie, prawie każde aplikacje tutaj spełniają ten wymóg, że można je uruchomić. No i dzięki temu w prosty sposób możemy korzystać z dwóch aplikacji jednocześnie na naszym smartfonie. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny dodatek, który bardzo nam tutaj wzbogaca funkcjonalność naszego smartfona, ponieważ możemy po prostu uruchomić dwie aplikacje jednocześnie i z nich dwóch właśnie korzystać. Dodatkowym fajnym dodatkiem jest jeszcze to, że możemy przeciągnąć od prawego górnego albo lewego górnego rogu i wtedy zminimalizujemy sobie tą aplikację. Niestety no, nie za każdym razem to działa, czasami nam się po prostu wysunie ten pasek, ale raczej zawsze uda nam się w końcu uruchomić właśnie taką miniaturową aplikację. Możemy tą aplikację sobie oczywiście zamknąć, maksymalizować albo po prostu zminimalizować i dzięki temu jest to takie małe kółeczko, jak w przypadku na przykład Facebook Messengera. Kolejnym fajnym, naprawdę fajnym dodatkiem jest to, że mamy tutaj możliwość uruchomienia aparatu po dwukrotnym wciśnięciu klawisza Home. No i ten aparat naprawdę tutaj uruchamia się mega szybko i dzięki temu od razu możemy wykonać zdjęcia. Jak już jesteśmy przy aparacie, to kilka słów o nim. Aparat Samsungu Galaxy S7 no po prostu miażdży. Nie spotkałem jeszcze smartfona, który by wykonywał aż tak dobre zdjęcia, ponieważ tak, makro jest perfekcyjne, głębia i po prostu jakość tych zdjęć jest po prostu rewelacyjna. Dodatkowo warto powiedzieć, że kolory są żywe, że zdjęcia są wykonywane mega szybko, więc nie ma mowy o rozmazaniu. No i naprawdę nie mam się do czego tutaj przyczepić. Niby mamy tutaj 12 megapikseli, ale warto powiedzieć, że są to ultrapiksele, przez co jakość tych fotografii jest naprawdę rewelacyjna. Oprócz tego, że możemy wykonać dobrej jakości zdjęcia, no to mamy też tutaj sporo trybów. Jest automatyczny, mamy wybiórcze pole ostrości, panorama, mamy kolaże, jedzenie, jest naprawdę sporo tych tutaj dodatków. Dodatkowo jest bardzo fajna rzecz, która ucieszy, myślę, że sporą ilość osób, czyli tryb tutaj manualny. Możemy tutaj dostosować sobie każdy parametr zdjęcia, no i dzięki temu właśnie mamy tutaj duże pole do popisu, gdy chcemy wykonać jakieś fajne zdjęcia. Oczywiście na blogu kapsologicznie.pl wrzucę Wam kilka fotek wykonanych właśnie tym urządzeniem. Aparat frontowy też robi naprawdę świetne fotografie i nie możemy tutaj się do czegoś przyczepić. Fajne jest też to, że gdy wykryje nam twarz, możemy użyć pulsometru, żeby wykonało nam fotografię od razu. Tryby też tutaj mamy kilka jakieś podstawowe i myślę, że też są na pewno jakimś tam atutem, ale przede wszystkim do robienia normalnych zdjęć ten aparat sprawdzi się świetnie, ponieważ tak, jest jakość naprawdę dobra, kolory są żywe, a dodatkowo mamy tutaj szerokokątną soczewkę, czyli więcej uchwycimy na jednej fotografii.
Co do płynności systemu, do działania tego urządzenia nie mam totalnie żadnych zastrzeżeń. Przez okres testów ten telefon ani razu mi się jeszcze nie zdążył przyciąć, więc za to na pewno spory plus. Jest to zasługa przede wszystkim na pewno dobrych podzespołów, bo tak, jest na pewno procesor Exynos 8890, czyli ośmiordzeniowa jednostka. Dodatkowo 4 aż 4 GB RAM tutaj mamy i to naprawdę wystarcza do mega płynnej pracy urządzenia. Całość dopełnia akumulator o pojemności 3000 mAh. Nie wiem, czy to producent coś nagrzebał w oprogramowaniu, czy po prostu ta bateria jest aż tak dobra, ale no naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Ten telefon jest w stanie wytrzymać spokojnie 5 godzin na wyświetlaczu w moim tradycyjnym trybie, czyli Wi-Fi lub transmisja danych mniej więcej po połowie, dodatkowo jasność na automatycznym poziomie. Poza tym mamy jeszcze oczywiście pełną synchronizację i w takim trybie telefon jest w stanie wytrzymać 5 godzin na wyświetlaczu. Moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobry wynik, który plasuje to urządzenie w czołówce urządzeń z dobrą baterią. Warto powiedzieć też kilka słów o ekranie w tym smartfonie. Jest on przekątnej 5,1 cala i rozdzielczości 1440 na 2560 pikseli. Przekłada to się na zagęszczenie na poziomie 576 ppi i nie możemy po prostu do niczego się przyczepić, ponieważ wszystkie czcionki są czytelne, wszystkie ikony są perfekcyjnie zaokrąglone i poza tym trzeba też powiedzieć, że to jest AMOLED, czyli po prostu mamy bardzo dobrej jakości kolory, a poza tym też kąty widzenia są świetne i nie mogę się też przyczepić na pewno do jasności. Jasność w pełnym słońcu jest naprawdę bardzo dobra i musi być naprawdę mega jasno, żebyśmy mieli jakieś problemy z odczytaniem czegoś ze smartfona. Do codziennego użytkowania jednak nie możemy się przyczepić, bo ten smartfon jest bardzo czytelny nawet w pełnym słońcu. To, co warto jeszcze powiedzieć o tym smartfonie, to to, że obudowa jest wodoszczelna i dzięki temu możemy zanurzyć spokojnie ten telefon w wodzie. Niestety jedną wadę jeszcze znalazłem, jeśli chodzi o obudowę, a mianowicie to, że się strasznie grzeje. Szczególnie gdy telefon jest pod ładowarką i coś robimy na tym smartfonie, to wystarczy dosłownie kilka chwil i telefon jest już nieprzyjemnie gorący, szczególnie tutaj mniej więcej przy logo Samsung oraz na ramkach tych metalowych, które po prostu przewodzą świetnie ciepło.
Podsumowując, Samsung Galaxy S7 myślę, że to nadal bardzo dobry wybór w 2017 roku. Oferuje nam naprawdę genialne aparaty, mamy też dobry akumulator, świetnie działający system, który posiada też na pewno sporo funkcji. Dodatkowo mamy dobrze wykonaną wodoszczelną obudowę, poza tym naprawdę nie możemy się tutaj do niczego za bardzo przyczepić, jak na smartfona flagowego. Galaxy S7 kosztuje aktualnie około 2,5 tysiąca złotych. Myślę, że to jest naprawdę dobra cena, biorąc pod uwagę możliwości tego urządzenia i to, że następca, czyli S8 kosztuje około 1000 zł więcej.
Prawdę mówiąc, te urządzenia, takie główne różnice, jakie mają, to przede wszystkim ten USB typu C, który znajdziemy w S8. Dodatkowo mamy większy tam wyświetlacz, no oczywiście też podzespoły są troszeczkę lepsze, ale to wiadomo, z roku na rok to jest coraz lepsze wszystko. Ale i tak myślę, że S7 nie możemy tutaj nic zarzucić, ponieważ jest to nadal bardzo płynne, no i bardzo dobre na pewno urządzenie, które ja z czystym sercem mogę Wam polecić. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie o S7 i czy warto nadal kupić ten smartfon w 2017 roku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!